Kiedy koniec prac na Glinicach? Caritas dla potrzebujących. Ulica w centrum Szydłowca zyska nowy blask. Jest czwartek, trzydziestego marca. Katarzyna Kurek, witam i zapraszam na informacje. Jeszcze przez kilka miesięcy kierowcy muszą liczyć się z utrudnieniami na Glinicach w okolicy ulicy Słowackiego. Prace prowadzą tam wodociągi miejskie. Wszystkie etapy prac na ulicy Słowackiego idą zgodnie z planem. Ten sam wykonawca, który prowadził pracę na wiadukcie, realizuje roboty przy kanalizacji sanitarnej i deszczowej. Te roboty powinny potrwać do końca kwietnia, natomiast do końca maja będą prowadzone prace przy sieci wodociągowej. Odtworzenie jezdni będzie wykonywane na bieżąco. Jeśli nie pojawią się dodatkowe nieprzewidziane prace, to planowane oddanie ulicy do użytku dla kierowców to druga połowa czerwca tego roku. Wodociągi miejskie w Radomiu realizują inwestycje w ramach projektu, na które pozyskały pieniądze z unijnego programu operacyjnego Infrastruktura i Środowisko. Caritas Diecezji Radomskiej zebrał ponad cztery i pół tony żywności w ramach akcji Tak Pomagam. Dzięki temu możliwe będzie przygotowanie dwóch tysięcy paczek świątecznych.
Akcja Tak Pomagam odbyła się już po raz dwudziesty drugi. Wolontariusze Caritas zbierali żywność w marketach i sklepach osiedlowych.
Udało się nam zebrać na terenie całej diecezji ponad cztery i pół tysiąca kilogramów żywności z długim terminem przydatności. Było zaangażowanych w tą zbiórkę trzydzieści pięć szkolnych kół Caritas i dwadzieścia parafialnych zespołów Caritas na terenie diecezji. Zostaną przygotowane z tego paczki dla osób najbardziej potrzebujących i tu chciałbym zwrócić uwagę, że paczki są dla, przygotowywane przede wszystkim dla seniorów, dla osób, które ukończyły sześćdziesiąty rok życia, prowadzą gospodarstwa jednoosobowe i ich dochód nie przekracza tysiąc pięćset złotych miesięcznie.
Zapisy na paczki będą prowadzone w piątek trzydziestego pierwszego marca w siedzibie Caritas Diecezji Radomskiej przy ulicy Kościelnej.
Ponad dwa miliony złotych ma kosztować przebudowa odcinka ulicy Kościuszki w Szydłowcu. Prace mają zakończyć się za pięć miesięcy.
Remontowany ma być odcinek drogi od ronda na wyjeździe w kierunku Radomia do skrzyżowania z ulicą Jastrzębską. Koszt prac to dwa miliony dwieście tysięcy złotych.
Ważnej drogi ze względów komunikacyjnych, ale takiej drogi, która stanowi wizytówkę również nowoczesnego miasta Szydłowca, ulicy Kościuszki. Otóż miło mi bardzo poinformować Państwa, mieszkańców Szydłowca, ziemi szydłowieckiej, że Mazowiecki Zarząd Dróg Wojewódzkich będzie remontował na odcinku kilometra, tak jak powiedziałem, ulicę Kościuszki, która nabierze zupełnie innego kształtu, będzie po pierwsze estetyczna, poza tym bezpieczna.
Zakres prac obejmie wymianę nawierzchni, przebudowę chodników, renowację zieleni oraz poprawę odwodnienia.
Jest to bardzo, bardzo dobra informacja dla wszystkich naszych mieszkańców. Temat dróg w gminie Szydłowiec jest szeroko poruszany. Wiemy, że mamy wiele potrzeb, te potrzeby staramy się realizować. Nie wszystkie się udaje, ale to, że dzisiaj spotkaliśmy się, to właśnie to jest taki namacalny efekt tego, że zabiegamy o pieniądze dla Szydłowca, że rozmawiamy z kim tylko możemy i że te nasze rozmowy i te nasze zabiegi mają pozytywny, pozytywny efekt.
Prace drogowe mają trwać pięć miesięcy. Wykona je firma Budromost ze Starachowic.
Inwestycje zakończymy z końcem sierpnia. Myślę, że uda nam się skończyć ją troszkę wcześniej, natomiast termin realizacji to jest pięć miesięcy, czyli dwudziesty ósmy, dwudziesty dziewiąty sierpień. Tak jak tu pan marszałek powiedział, będzie to przebudowa jakby ciągów pieszych, ciągu rowerowego, nawierzchnia. Nawierzchnia zostanie odbudowana poprzez warstwę ścieralną czterocentymetrową, sześciocentymetrową warstwę wiążącą. Ta stara nawierzchnia zostanie zdjęta, wyrównana i, i jakby ta nawierzchnia uzyska nowy standard dostosowany do dzisiejszych wymogów.
Wicemarszałek Rafał Rajkowski zapowiedział jednocześnie wniosek o przedłużenie remontowanego odcinka do ulicy Zamkowej.
Za nami kolejne spotkanie w ramach kampanii społecznej Jesteś widoczny, jesteś bezpieczny. Urząd Marszałkowski zachęca szkoły do zgłaszania się do udziału w akcji. Dzięki zajęciom uczniowie dowiedzą się między innymi, jak ważne jest przestrzeganie przepisów ruchu drogowego czy noszenie elementów odblaskowych. Wraz z rozpoczęciem roku szkolnego samorząd województwa mazowieckiego i wojewódzkie ośrodki ruchu drogowego rozpoczęły kolejną edycję kampanii społecznej Jesteś widoczny, jesteś bezpieczny. trzydziestego marca akcja zawitała do publicznej szkoły podstawowej w gminie Radzanów.
Wspólnie z nauczycielami staramy się dbać o bezpieczeństwo uczniów przede wszystkim przez profilaktykę, bo to jest, to jest tak naprawdę najważniejsze.
Bardzo nam zależy na tym, żeby nasi podopieczni byli bezpieczni, a nie jest to możliwe, jeżeli nie, nie noszą odblasków, jeżeli nie są po prostu widoczni na drodze.
Maluchy przywitały gości występem artystycznym. Po przedstawieniu uczniowie i przedszkolaki otrzymali elementy odblaskowe i wzięli udział w panelach dydaktycznych promujących bezpieczeństwo.
Propagujemy bezpieczeństwo w ruchu drogowym, nie tylko w Radomiu, ale także w bardziej odległych od siedziby WORD-u placówkach. Jest to też nieduża szkoła, dużo uczniów tutaj dociera na piechotę do, do szkoły, więc też chcemy zadbać, doposażyć ich w odblaski, żeby bezpiecznie mogli docierać do szkoły na lekcje.
Od dwa tysiące czternastego roku każda osoba poruszająca się po zmierzchu po drodze poza obszarem zabudowanym musi posiadać widoczny element odblaskowy. Zasada jest prosta, im jesteśmy bardziej widoczni, tym lepiej. To już wszystko w tym wydaniu informacji. Dziękuję za uwagę, zapraszam na sport i prognozę pogody. Do zobaczenia.